Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave.
Del Figlio e dello Spirito Santo.
Amen.
Il Signore sia con voi.
E con il tuo spirito.
Oggi Santo Padre partito per Auschwitz-Birkenau e siamo uniti con Papa proprio con tutto il nostro cuore. Veramente il nostro rosario, la nostra preghiera è tutto per Lui. La nostra preghiera, diciamo il nostro credo. Ma il credo disse con noi Rita, Rita che prega per suo marito. E quanti sono anche matrimoni che hanno bisogno proprio di preghiera perché si lasciano dopo tanti anni. Wierzę w Boga odmawiać będzie razem ze mną Rita, która przyniosła tutaj obrączkę, ponieważ mąż chce rozstać się w małżeństwie po 24 latach. Dzisiaj szczególnie więc modlimy się za te małżeństwa, które pragną się rozstać, aby na nowo odrodziła się między nimi więź i miłość. Prosimy świętego Jana Pawła II, patrona rodzin. Oto właśnie Rita odmówi wierze w Boga. Credo
In un solo Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili.
Dio Padre Onnipotente,
Credo in un solo Signore Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre
Secoli. Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato non creato, della stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui tutte le cose sono. Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra
Questa idea, dopo anche breve tempo, e preghiamo per questi sposi, tante volte giovani. Teraz obrączkę swojego małżeństwa, 24 lata od zawarcia sakramentu małżeństwa, Rita położy w czasie tej modlitwy na ołtarzu, prosząc, aby jej mąż zmienił decyzję. Nie chciał rozstawać się po 24 latach życia w sakramentalnym związku małżeńskim, aby powrócił do niej pełną miłością. Módlmy się w intencji wielu takich małżeństw, często młodych, które w bardzo krótkim czasie rozstają się. Święty Janie Pawle II, wstaw się za nimi. Dai questo mezzo alle candele, questa fede per un attimo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Oggi, in questo momento, si trova a Auschwitz-Birkenau, a Oświęcim. Santo Padre in silenzio rimane in preghiera. E noi in questo momento, prima di iniziare la preghiera di unione con Papa, anche noi rimaniamo in un attimo in silenzio, pensando quanta gente è stata uccisa in quel campo di sterminio a Auschwitz-Birkenau. Ojciec Święty dzisiaj jest w Oświęcimiu, w Auschwitz-Birkenau. Tam modli się w ciszy. My również tutaj, którzy mu towarzyszymy w tej pielgrzymce, chcemy modlić się w ciszy za tych, którzy tam oddali życie.
Prega in Getsemani. Padre nostro, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione. Alla Twojego Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso nell'ora della nostra morte. Amen. Między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Madre per noi peccatori, adesso nell'ora. O mio Gesù, perdona le nostre colpe,
Perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime,
specialmente
bisognose della tua misericordia.
Maria, Regina della Pace, San Giovanni Paolo II, Preghiamo in questo secondo mistero, flagellazione del nostro Signore.
Prega per noi. Prega per noi.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Dacci oggi
Dacci oggi il nostro